Bo to ja robię wielki powrót. Siemaneczko wszystkim, z tej strony Mega, zrobiłem wielki powrót, jak już słyszeliście na samym odcinku, po czym włączyło się moje stare nitro. Nitro. Ja pierdolę. Intro. Jeszcze na samym początku miałem taki problem, że mi się mikrofon oczywiście coś tam psuł, coś tam nie łączyło i w ogóle takie bzzz cały czas było i wziąłem go i uderzyłem nim biurko i później mu się zrobiło lepiej. I już mi działa, więc tak na sam początek mówię, że będzie trzeba kupić intro! No, nowe intro powiedziałem. Jak idiota. Jak tu mam grać? Dobra, powiedziałem nowe intro. A tak naprawdę powinienem powiedzieć... Powiedziałem nitro. O Boże. Mniejsza, większa. Chodziło mi o to, że muszę kupić nowe mikro. No, tak mi się te słowa plątają i w ogóle wszystko mi się tak plącze. Ja teraz sobie szybko pomyślę, co mogę zrobić w dzisiejszym odcinku. A choć jeszcze nie wiem, co mogę zrobić w dzisiejszym odcinku, ale jeszcze dobrze pomyślę. Tak w ogóle też spoko chodzę z łukiem bez strzał. No to jest najlepsze, co może być. No, mega be like. W sumie wieżę zrobiłem. Wszystko już mam porobione tak super fajnie. Tak ogólnie fajnie mam tu wszystko zrobione, znaczy czy fajnie. No spoko chyba mam tu wszystko tutaj zrobione. Jakoś tak za bardzo nie chce mi się już na tym świecie grać. No trudno powiedzieć, co by móc teraz robić, bo nie chce mi się po prostu, ja nie wiem, co mam w tych odcinkach robić, a jeżeli nie ma nic ciekawego, to też ludzie tego nie oglądają. A ja nie lubię, jak ludzie tego nie oglądają. Mam już enchanting tutaj skończony. Mam tu jakieś swoje badziewie skończone. Tutaj farmę mam, którą zrobiłem dość szybko na samym początku gry. Tam mam mój domek z siusiakiem do góry nogami. Tu mam wieżę, którą ostatnio budowałem, magazyn jakiś taki z dupy. Tam mam jedzonkarnię chyba. Tu mam jeszcze na trzcinę i tu mam na drewno. A konia bym oswoił, ale nie wiem jak, musiałbym popatrzeć na YouTube. Bo nie umiem konia. O, właśnie! Wejście do kopalni, właz do kopalni. Musiałbym to trochę zmienić, bo Rafał mi tutaj pilnuje mój biały. Tutaj pilnuje mój biały Pegasus Rafaus i zrobiłbym sobie zejście do kopalni, bo normalnie nie wiem, co mam już w tej serii robić. No wiem, to parę odcinków dopiero jest, ale tak sobie myśląc, myślałem i wezmę się chyba za to robienie, tylko pierwsze tak myślę, że nie, nic nie myślę. Mam wystarczająco, nie mam wystarczająco materiału, więc idę sobie przepalać i sobie będę czekał, aż mi się wszystko przepali.
No w sumie, czy robić to w tym odcinku, bo ten odcinek będzie już miał trochę tego czasu, tego spożytego i w ogóle w ostatnich odcinkach trochę budowałem, a i tak oglądalność nie jest wysoka. Tak sobie jeszcze myślałem, siedziałem ostatnio, bo jak byłem w Polsce, to nie nagrywałem żadnych filmików, bo jakoś zapominałem zawsze. O, trzeci odcinek, ja teraz robię 23 odcinek. Tak sobie myślałem, żebym zbudował tutaj taki dupny port i statek. No ale pomarzyć zawsze można. Ja budować nie umiem w MINECRAFT, ale może spróbuję, zobaczę jeszcze, jak to pójdzie. A w tym odcinku nie będę już więcej przynudzał. Popatrzam, czy mam jabłka. Kurde, trzeba coś zjeść. Ale nie mam nic do jedzenia. Popatrzę, czy mam jabłka. Oswoiłbym kunika. I w tym odcinku byłoby na tyle z tego, że oswoję konia. A jak nie oswoję, to będzie koniec odcinka, bo ja nie jestem w ogóle przygotowany. Nagrałem tak coś szybko. I teraz mamy poniedziałek. I będzie poniedziałek, czwartek i no i poniedziałek, czwartek będę nagrywał materiał i będę się o to bardziej starał, o to całe nagrywanie, jeszcze bardziej niż teraz, bo teraz to się staram tak normalnie, tak, no po prostu robię, bo ja się tym bawię, bo lubię się tym bawić i tak, no to z tego idę popatrzeć jeszcze do Rafała. No ja tak kończę zdanie, tak byle jak i zaczynam nowe też, tak w ogóle bez okoliczności. Rafał, nie chodź po tych... Jaki ciul, wjebał mi wszystkie jabłka i jeszcze się nie dało oswoić. Ja nie wiem, jak mam konia oswoić. Chyba na lasso go będę łapał. Zobaczę, jak się robi lasso. Choć w sumie mogę to zrobić teraz w tym odcinku. Przystopuję sobie grę i sobie popatrzę na internety. Więc widzimy się już za chwilę. Na maksa. Muszę popatrzeć, czy akurat teraz nie mam tutaj slimebola. Otóż nie mam slimebola. <laughs> Nie mam slimebola. Pójdę do jaskiń. Chociaż nie chce mi się po tego slimebola iść, ale pójdę do jaskiń, poszukam. Nic nie będę wydobywał, po prostu pójdę poszukać tych posranych slime'ów i wrócę do was za chwilę. Nie chce mi się, ale muszę, przykro mi. Otóż wróciłem z powrotem. Nie zeszło mi długo, chyba 40 minut chodziłem po tych cave systemach i szukałem tego wszystkiego.
Chodziłem po starszych cave systemach, znalazłem jednego takiego slime'a, z którego mi to wydropiło. Z czego się cieszę niezmiernie, żebym miał sieci. Sieci mam. Zbuduję to, co trzeba zbudować. Dla tych, którzy nie wiedzą, tak się robi lasso. Teraz mam lasso, będę Lucky Louie. Lucky Louie, szybki w chuj. Dobra, trzeba to rozdzielić chyba, nie chcę stracić dwóch naraz, jakby się coś stało. Pierwszy raz będę konia łapał na lasso. Będę go musiał tego idiotę do jakiegoś płotka przyczepić, co zaraz zrobię. Chodź tu, chodź tu, idioto. Aha, mam cię. No chodź, no chodź, Rafał. Żebyś ty mi już nigdy nie więcej nie uciekał. <laughs> Zawsze spoko. W tym odcinku nie oswoję kunia. Zobaczcie, jak się oswaja jeszcze kunia. Ten, co na lasso będzie tutaj skakał. I widzimy się. O ty gnoju. I widzimy się. Wiśta wio. Oswoiłem cię? Oswoiłem kunia? Koniu, czy to prawda? O kurna. No jedź do przodu. Tam. Wow! Aha, lasa tego całego potrzebuję do ciebie. Siodła. Siodła, popatrzę, jak się robi w następnym odcinku, a w tym odcinku to by było na tyle, to by było... To był, powiedzmy tak, że to by był... Dobra, wysłowię się dzisiaj? Oczywiście, że się wysłowię. To by był na dzisiaj koniec. Ja was tylko zachęcam, nie zmuszam, dobra, zmuszam was, nie. Zachęcam was do tego, żebyście subskrybowali mój kanał. Komentarze też mile widziane, tylko no, pozytywne mile widziane, ja tam nie zamieszam. Czekaj, czy ktoś puka do mnie. No to ktoś zapukał do mnie i ja was zachęcam do tego, abyście subskrybowali mój kanał, żebyście mi dawali te łapki w górę dla tej motywacji, jakieś tam pozytywne komentarze, które też mnie bardzo motywują od dłuższego czasu. Więc ja się z wami na dzisiaj żegnam. No i to by było na tyle. Koniec zajebisty!